Szanowni Państwo, w imieniu krakowskich struktur Ruchu Narodowego z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy mieszkańcom naszego miasta i wszystkim Polakom,
aby nadchodzące święta, mimo panującej sytuacji, były pełne rodzinnej miłości.
Światła wiary dla wszystkich naszych rodaków.
By Polacy, mimo różnic politycznych, potrafili znajdować wspólny język w najważniejszych sprawach.
Aby nasze rodziny były budowane na silnym chrześcijańskim fundamencie.
Abyśmy przeżyli te święta, nie zapominając o ich prawdziwym religijnym sensie.
By młode pokolenie szanowało tradycje i korzenie naszego narodu.
By Kościół katolicki zachował swój autorytet i dobrze go wykorzystywał.
Aby rodzice mogli wychowywać dzieci w zgodzie ze swoimi przekonaniami.
By polskie przedsiębiorstwa szybko podniosły się po lockdownie.
Państwa, które broni życia najsłabszych.
Rządzących, których obchodzi prawdziwe dobro naszego narodu.
Odwagi dla stojących na straży wartości cywilizacji łacińskiej.
Aby Europa była kontynentem pokojowo współżyjących, wolnych narodów.
Aby Kraków rozwijał się jako nowoczesne i przyjazne mieszkańcom miasto z poszanowaniem swojego dziedzictwa i spuścizny kulturowej.
By w naszym narodzie nie było podziałów nie do zasypania.
Polski silnej.
Polski bezpiecznej.
Polski suwerennej.
Polski katolickiej.
Niech radość Bożego Narodzenia napełni nasze serca ufnością w moc prawdy i wytrwałością w czynieniu dobra. Niech w naszych domach i rodzinach wybrzmi Boże orędzie z Betlejem. Nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan.